Czekaj, Wojtek.
Czekaj, bo my to prowadzimy, będziemy ze sobą trochę też rozmawiać.
Dzień dobry, Przemysław Lembicz.
Wojciech Strzelecki, dobry wieczór.
Rozmawiamy dziś z Kazimierzem Staszewskim na temat sportu.
To może, panie Przemku, pierwsze pytanie.
Proszę bardzo. Czy sympatyzuje Pan z jakimś poznańskim klubem sportowym?
No to jest trudne pytanie, ponieważ mnie ustawia w takiej pozycji, że jeśli odpowiem tak, to będę miał przejebane w Warszawie, a jeśli odpowiem nie, to będę miał przejebane w Poznaniu. Niemniej postaram się wybrnąć jakoś z tej sytuacji. No więc jeśli chodzi o sferę rozgrywek krajowych, to oczywiście nie. Sympatyzuję z Legią Warszawa, a w drugiej kolejności z Polonią Warszawa. Taki jestem nietypowy. Za warszawskimi drużynami jestem. Natomiast jeśli przenosimy się na poziom międzynarodowy, to tutaj sympatyzuję z każdą polską drużyną, która tam występuje. I również kibicuję wtedy Lechowi Poznań i życzę mu wszystkiego najlepszego na arenie międzynarodowej w zbliżających się rozgrywkach o awans do Ligi Mistrzów.
Bardzo dziękujemy. Ja nie chcę mienić się tutaj znawcą sportu, ale ostatnio przeczytałem, że najpopularniejsza drużyna w Poznaniu, w bodajże międzywojniu, nazywała się Legia Poznań. Panie Wojtku, czy pan o tym wiedział?
Nie wiedziałem o tym, ale jestem zaskoczony.
Tak było. Czy często bywa pan na jakiejś imprezie sportowej w Poznaniu?
Ja w ogóle od wielu lat nie byłem na żadnej imprezie sportowej. O ile pamiętam, w Poznaniu również, co jest o tyle charakterystyczne dla mnie, że w Warszawie też mnie tam, jak już wspomniałem, trudno spotkać.
Panie Wojtku, może teraz pan.
A z jakim sportem, jeżeli w ogóle z jakimś poza piłką nożną, kojarzy się panu Poznań?
No oczywiście narzucająca się na to pytanie odpowiedź jest jedna, no tenis, ponieważ Wojciech Fibak jest z Poznania, a jest to jak na razie najwybitniejszy polski tenisista. I pamiętam, jak byłem małolatem, naprawdę wiele emocji przeżyłem, oglądając chociażby jego słynny pojedynek z Manuelem Orantesem, który przegrał w 5 setach, czy triumfy w bodajże 15 turniejach ATP.
Dziękujemy. To może teraz ja. Czy pamięta pan zatem jakąś zabawną, oryginalną, nietuzinkową sytuację związaną ze sportem w Poznaniu?
Nie, nie pamiętam.
Dziękuję bardzo. Panie Wojtku, może teraz pan.
Takie pytanie. Czy zna Pan osobiście jakiegoś zawodowego sportowca z Poznania?
Ja niewielu znam sportowców. Znam z piłkarzy Bogusława Wyparły, który jest moim bardzo bliskim przyjacielem, i Marka Saganowskiego. Oni nie są i nie mieli chyba nic wspólnego z Poznaniem. No i paru bokserów, którzy stali swego czasu na bramce w klubie studenckim Stodoła. To byli bracia Skrzeczowie, Kazio Szczerba. Też chyba z Poznaniem nic nie mieli wspólnego.
Może byli kiedyś w Poznaniu?
Może byli.
Albo przejeżdżali może?
Na pewno, bo to jeszcze wtedy toczyły się walki ligowe. O ile wiem, Olimpia Poznań miała dosyć silną sekcję bokserską, więc na pewno tutaj czy Legia Warszawa, czy jeszcze zapomniana już nieco Gwardia Warszawa pewnie gościły. No i w ten sposób ci bokserzy mieli jakąś łączność z Poznaniem.
I ostatnie pytanie, najtrudniejsze. Czy dostrzega pan różnicę pomiędzy mentalnością kibiców Lecha Poznań a pana ulubioną Legią Warszawa? Obiektywnie, czy są bardziej kulturalni, lepiej kibicują, robią więcej poza stadionem?
Ja myślę, że obie ekipy fanów są siebie godne i mimo takiego no dosyć mocno podkreślanego antagonizmu, to jednak czują do siebie szacunek. Tutaj wspomnę o takim bardzo ładnym zachowaniu Lecha Poznań, który w czasach, kiedy kibice Legii Warszawa mieli zakaz stadionowy, ugościli ich w swoim sektorze. Takie rzeczy się pamięta. Zresztą to nie jest moje hasło, ale słyszałem je kiedyś, że jedni o drugich mówią, już nie pamiętam, którzy o których, że z naszych wrogów szanujemy was najbardziej. I myślę, że to działa w obie strony.
A czy sądzi Pan, że ta antagonistyczna postawa obu stron może się kiedyś zmienić? Czy jest na to szansa w Pana opinii?
Ja w ogóle generalnie uważam, że troszeczkę zbyt wiele emocji zajmuje kibicowanie czymś, co jest zwykłą tylko i wyłącznie rozrywką i nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby użyć przemocy fizycznej z powodu takiego, że ktoś kibicuje jednej drużynie bądź drugiej, no to po prostu może jestem jakoś ograniczony, ale to przekracza moje pole wyobraźni. <clears throat> Natomiast Dobrze by było, żeby te antagonizmy weszły na taką ścieżkę, jaką możemy zobaczyć w Anglii, gdzie na przykład kibice Manchesteru City czy Manchesteru United, którzy nie przepadają za sobą, potrafią biesiadować wspólnie w jednym pubie i jakoś nikt tam bez zębów czy ze złamanym nosem nie wychodzi.
A czy osobiście Pan się zetknął z jakimiś przejawami agresji na przykład w Poznaniu ze strony, powiedzmy, kibiców, bądź też mających podłoże takie wynikające z tego, że ktoś jest kibicem?
Nie, ja Poznań bardzo lubię i w ogóle ostatnimi czasy często tu bywam. Jestem pod wrażeniem tego miasta i znam dużo ludzi stąd i nigdy coś... Kiedyś była taka dosyć śmieszna sytuacja, że myśmy z Kultem gdzieś tam grali i akurat Lech miał tego samego dnia mecz i po prostu kupując jakieś tam napoje na stacji benzynowej spotkałem się oko w oczy z około 40 kibiców Lecha, którzy właśnie wychodzili ze stadionu. No i było takie ogólne poruszenie, o Kazik, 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 tam coś tam zaczęli wołać. I nagle gdzieś tam z ostatniego rzędu taki sceptyczny głos się odezwał, ale to przecież jest legionista. I na moment wszystko ucichło. I potem taka ogólna bagatelizacja problemu nastąpiła. A nie, to tam, nie, to tam <laughs> i dalej. Także myślę, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje.